To normalnie wioska e, Halfeti się nazywa. Halfeti ma taką granicę, proszę zobaczyć teraz. E, piękna twierdza, która znajduje się nad samym e, Eufratem. Nazywa się Rumkale. Rumkale, wiecie co to jest? Rum dla nas po turecku to jest Rzymian, czyli twierdza rzymska. Bo Rzymianie budowali tą twierdzę w historii, a my ich nazywamy, na przykład Europejczycy nazywają ich Bizantyjczycy, bo to jest wschód Rzym, a my ich nazywamy jako Rzymian i przez to właśnie to jest twierdza e, rzymska. To e, majestatyczna forteca właśnie położona na skalistym cyplu nad rzeką Eufrat między miastami Halfeti i Yavuzeli w południowo-wschodniej Turcji, otoczona z trzech stron wodami Eufratu i sztucznego jeziora Zapory Birecik. Tworzy widowiskowy krajobraz i jedno z najbardziej malowniczych miejsc regionu. Twierdza ma e, taką bardzo starożytną historię. W czasach rzymskich i bizantyjskich była e, ważnym punktem strategicznym i religijnym. W okresie średniowiecza Rumkale należało do ormiańskiego kościoła apostolskiego, a według lokalnych legend to tutaj święty Jan Ewangelist, Ewangelista miał sporządzać kopię Biblii, a potem w trzynastym wieku warownia przeszła pod panowanie muzułmańskie Ajubidów, a następnie została zdobyta przez Memluków. A tutaj architektura ciekawa, masywne mury obronne z wysokimi wieżami strażniczymi, podziemne tunele i cysterny wodne tutaj mają w środku i również pozostałości kościołów i kaplic z okresu bizantyjskiego, proszę Państwa. A dla nas tyle jeszcze ciekawe, że granica właśnie między miastami Rumkale, gdzie się znajduje, to jest e, Gaziantep, czyli jutro my będziemy w tym mieście, gdzie mamy zobaczyć piękne muzeum mozaiki, a my jesteśmy tu po Eufracie, to jest Urfa. Şanlıurfa to jest granica tego miasta.